Proszę, witamy wszystkich bardzo serdecznie w to gorące popołudnie czerwcowe. Żar się leje z nieba, tym bardziej dziękujemy serdecznie, że Państwo przyszli tutaj. Tak się złożyło kolejny raz, że w Starej Kuźni gościmy tym razem poetów, literatów, a Stowarzyszenie Literackie Nauczycieli w Krośnie wybrało za miejsce 10. Almanach Literacki, prezentację pod tytułem Blask słowa.
Rok temu w sierpniu zmarł nasz prezes, pan doktor Józef Janowski. Chcemy złożyć hołd panu doktorowi Józefowi Janowskiemu, bo niedługo będzie jego pierwsza rocznica śmierci. Ten tomik pod tytułem Blask słowa jako 10. almanach Stowarzyszenia Literackiego Nauczycieli w Krośnie jest poświęcony właśnie pamięci Józefa Janowskiego, który żył w latach 1928-2018 oraz naszej koleżance poświęcony Juracie Bognie Serafińskiej, żyjącej w latach 1948-2018.
Pragnę poinformować, że w ubiegłym roku obchodziliśmy 20-lecie swej działalności jako stowarzyszenie. To jest już 21. rok naszej pracy, spotkań, twórczości.
Spokój to ocalenie czy pustka? Nie umiesz tego nazwać. A może pełzanie po powierzchni życia? W parku. Na ławkach siedzą zakochani, wpatrzeni w siebie tak głęboko, że nie widzą nikogo. Splątani rękami i nogami, zdają się być bezwstydni. Gołębie przelatują, obok spadają kasztany świetliście brązowe. Szeleszczą liście pod podmuchem wiatru i pod stopami.
Opowieść krośnieńskiej kamienicy. Odechciało się. Czy ktoś miał? Jak pokonał? Miałem napisać pytającego SMS-a regułą przypadku. Zdiagnozujesz brak magnezu. Wsparciem uśmiech. Muszę brakiem decyzji. Jeśli uraziłem, wybacz.
Następny wiersz jest dedykowany dla cioci Gieni. Nie kończy się. Dzika umieralność jest w tobie każdego dnia. Zobacz, że jeszcze słońce świeci i opromienia twoją twarz. Nie mów, że życie twoje się kończy, bo każdy dzień może być początkiem czegoś nowego. Chciej przeżyć każdą chwilę najpiękniej, jak umiesz, i wyduś z niej wszystko, jak sok z cytryny.
Imię ciszy. Nazwij ciszę, nadaj jej imię. Nie zamykaj ust. Nie trać myśli. Zatrzymaj strumień srebrzysty, drążący skałę, drążący życie w nadziei co dnia. Poezja. Sercem serca, krajobrazem słów, znaczeniem sensu, myślą na najczulszym instrumencie, melodią każdej chwili, kolorem jesieni, szarością dnia, poezja struną, akordem serca, drżeniem, marzeniem, bólem i żalem. Poezja nutką najczulszą. Czy czegoś w niej brak?
Do czytelników. Ten wiersz napisałem troszeczkę tak z przekory, bo częstym zarzutem wobec mojej twórczości jest niezrozumienie, które wynika z różnych aspektów. Tutaj być może moja poezja tym utworem próbuje się wybronić od tych zarzutów. Do czytelników. Wiersze są komunikatywne. Wina leży po stronie czytelników, którzy nie chcą wysilać intelektów lub są zmęczeni. Wystarczy porozmawiać z wielkim samotnikiem. Grzech polega na uleganiu. Prawda stara jak świat. Posiada patronat medialny do nabycia w sklepie z antyczną literaturą. Nagminnie przekracza granicę, pośród której stoi wiara. Pozostaje uśmiech zlinczowany kartkami eposu.
Marzenie wsparcia. Gdyby o tarczycy powiedział koleżance, oznaczałoby zwrócenie na siebie uwagi. Efekt. Zamiast wsparcia slogan weź się w garść. Woli przemilczeć. Myślą młodości. Trwają badania. Może jej nie ma.
Mrugnięcie słońca. Ptak przeleciał, zostawiając za sobą jedno mrugnięcie słońca. Cisza rozlała się w lesie złocistym, dając cudowne ukojenie. Bez tytułu. Było ciepło, pachniały bzy. Jego oczy przyprawiały ją o dreszcze, jakich nigdy nie doznała. Spalała się jak w gorączce, śniąc o lepszym życiu. Pamiętała o najpiękniejszych chwilach swojego życia. Zawsze głodna szczęścia i słońca.
Myśli w alejach. Snuł się po alejach, w myślach delektował się zapachami, pieścił płatki, podziwiał kwitnienie krzewów. Następowało żółknięcie liści, smutek zimy zdążał, myślał o zapachach wiosny, marzył o skwarze lata, miłował pory roku, żył nadzieją i wiarą. Wiara, nadzieja i miłość, myśli, iskierka miłości co dnia, chwile szczęścia o każdej porze dnia. I takich chwil szczęścia wszystkim Państwu serdecznie życzę o każdej porze dnia. Dziękuję.
Przydrożne świątki. Cześć wam, przydrożne świątki, po ojcach naszych pamiątki. Krzyże pochylone wiekiem, figury i kapliczki maryjne, częstochowskie, kalwaryjskie, fatimskie i inne, pełne kwiatów i zieleni. Tyle świątków przydrożnych jest tylko na polskiej ziemi. Wmalowane w pejzaż polski czuwacie, przydrożne świątki, weterani wiary ojców i świadkowie ważnych wydarzeń, świadectwa naszej kultury, tożsamości i marzeń. Łączycie pokolenia jak Boża Ewangelia. Czuwajcie nad naszymi domami, drogami, chrońcie od nieszczęść, bądźcie z nami. Drogie i bliskie nam świątki pośród kwiatów i zieleni na ojczystej polskiej ziemi. Prawda o Katyniu.
Posłuchajmy prawdy o Katyniu i o Golgocie Wschodu, której doświadczyli synowie polskiego narodu. Wypędzeni siłą z rodzinnego gniazda, ginęli od kul, nędzy i głodu i nadmiernej pracy, wszelkich praw pozbawieni więźniowie Polacy. I ty, prałacie Peszkowski, męczenniku Polski, wydobywałeś z lochów historii prawdę, która przeraża i boli. I wydostałeś z dołów Katynia, Kozielska, Bykowni i innych stacji krzyżowych tysiące ofiar zbrodni. Błogosławiłeś je krzyżem i różańcem świętym. Tuliłeś ich czaszki, żołnierskie guziki, maryjne obrazki i medaliki znalezione wraz z ofiarami w grobach, wołające o pomstę do Boga. Prałacie Zdzisławie, usiądź u stóp Boga na sędziowskiej ławie i w imieniu polskiego narodu złóż przed Panem świadectwo o Golgocie Wschodu. Wszak mamy prawo do prawdy, którą długie lata ukrywano wobec Polaków i świata. I prosimy Cię, sędzio sprawiedliwy, spraw, niech każda Golgota w górę Tabor się przemieni, pełną szczęścia i nadziei.
Parę słów może o autorce. No to jeśli chodzi o, bo tu jest Almanach Krośnieński, mi się wydaje, że z Krosnem jesteśmy związani, bo w sumie jeśli chodzi o Weronikę, to 6 lat chodziła do szkół, do gimnazjum, teraz ukończyła to pierwsze liceum prestiżowe z wyróżnieniem, bo sama sobie tego nie powie, Kopernika w Krośnie. Laureatką jest też olimpiady, znaczy się laureatką, no, finalistką, no nieważne. W każdym razie była zwolniona z matury języka polskiego i literatury. No i uczestniczy cały czas, pisze, przede wszystkim była prozatorką, pisała opowiadania. Od niedawna dopiero zaczęła pisać wiersze, 2 lata chyba, tak? 2-3 lata. Natomiast jeśli chodzi o opowiadania, to już w gimnazjum przejawiała zainteresowanie i bardzo dużo sukcesów odniosła.
Poezja gra we mnie swoją życiową melodią, wprawia w ruch struny, które od lat siedzą cicho, wiruje w żyłach, tańczy w duszy, zdaje się wołać jak tonący, wypłynę. Może ona się we mnie dusi, może po prostu tonie w moim ciągłym braku czasu. Może powinnam zamknąć oczy na chwilę, usłyszeć drganie duszy i pozwolić jej płynąć. Czy to dla mnie aż tak wiele? Dziękuję bardzo.
No dzięki Państwu oderwaliśmy się zupełnie od tej rzeczywistości, gdzieś w chmurach, w innej przestrzeni. No człowiek jest spragniony takich chwil, takiego czasu. Jedynie co możemy zrobić, to serdecznie Państwu podziękować.